Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, jestem TerraMati i dzisiaj gramy sobie w Islets, odcinek trzeci. Yy, no i jak widzicie, jeśli, jeśli oglądacie mnie, to jestem w innym miejscu niż zakończył się odcinek drugi, a to dlatego, że jedenaście minut nagrywałem i niestety jakimś cudem O B S mi ustawił yy, <laughs> nagrywanie na siedemset dwadzieścia p trzydzieści, trzydzieści F P S ów, kurde, i nagrałem takie jedenaście minut. Na szczęście nic ważnego tam się nie stało, tylko dotarłem stąd tutaj, a to jest blisko i właściwie nic ważnego tam nie było. Prawie żadnego dialogu. Znaczy no coś tam było, ale nic ważnego. I udało mi się dojść do bossa. Jeden raz już spróbowałem, prawie go zabiłem, ale tym razem raczej się uda. Więc no, dlaczego mnie nie było? No, to nie, nie mam na to, nie mam na to odpowiedzi, bo... Yy, bo ogólnie, no, no nie, no ja nie mam czasu też. Teraz mi się zaczęła ósma klasa. Więc nie mam czasu. Staram się nagrywać tak ogólnie. Ogólnie. Hmm. Muszę powiedzieć, że dawno nie nagrywałem bardzo. Cztery miesiące to były, to były cztery miesiące. Przez te cztery miesiące, czy ja coś chciałem nagrywać? Tak, oczywiście, że chciałem nagrywać. Ale czy, czemu ja nie nagrywałem, to jest teraz naprawdę dziwne. Yy, więc jak już mówiłem, nie mam czasu, ale najgorsze jest to, że kurde, ja po prostu nie mam pomysłów na nagrywanie. Niby lubię nagrywać, ale to, to jest... Jak ja nie mam pomysłów, a to nagrywanie tych gier, no to naprawdę w Isletsa sobie nagram, bo kurde, no fajna gra. Fajna gra, a w dodatku bardzo mało osób ją zna. Więc warto byłoby, gdyby ktoś se zobaczył trochę gameplaya z niej chociaż i no wiedział, czy lubi ją, bo to jest Metroidvania. Yy, Metroidvania to jedna z fajniejszych, jeden z fajniejszych gatunków według mnie gier w ogóle, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o w ogóle gry, wszystkie in general psuję. Ale... Ale no, ja. Zaraz będę myślał o pomysłu. Yy, no, więc jeśli chodzi o moje filmy, jeśli chodzi o czy będę nagrywać, jeśli chodzi o to, to, to zależy od tego, jak ludzie odbiorą moje filmy. Mam dwa ważne filmy, dwa ważne filmy w planie. Yy, jeden to jest taki film z moją twarzą, gdzie od-, będzie się odbywać na dworze, tak jakby na dworze będę coś robić. Mm, w tym filmie jeszcze żadnego, żad-, żadnych inf-, żadnych, niczego za bardzo nie podam żadnych informacji na temat tego filmu, bo nie zacząłem go nagrywać jeszcze. Oczywiście niedługo już go zacznę. O! Czekajcie, czy ja mam aktywowany gdzieś jeszcze?
Nie, nie. Dopiero pierwszy. To jest, jeśli nie wiecie, to jest... Bo ja grałem już w Islets, mam już prze-, prze-, całe wszystko zrobione. To jest takie coś, co pozwala nam łączyć dwie wyspy z sobą. Bo są dwie wyspy w tej grze. No. No, więc ogólnie tak. I ja teraz potrzebuję się dostać z powrotem na początek i wylecieć stąd, żeby się tak jakby dowiedzieć, gdzie mam iść, bo po tym bossie to jest Inverness, tak, to jest ta wyspa. Po tym bossie trochę nie wiem jak, jak mam cokolwiek zrobić, co mam zrobić, w ogóle, kompletnie. Nie mam pojęcia. Pewnie mam wrócić na wyspę, no bo już na tym, na tej mapie pokonałem jednak sporo rzeczy. Tutaj mogę zupgrade'ować statek, co nie? Dwie takie te potrzebujemy, no to będzie trzeba je zdobyć jakoś. Czy jakoś to nie jest trudne do zdobycia, ale czas zajmie. Są listy listów, nie czytam zazwyczaj. Zdjęcia są fajne czasami. No. Będę nagrywać też unboxingi różnych rzeczy. Różne rzeczy. North Stable. No i rzeczywiście miałem rację. <coughs> Jestem chory też. Tam mam katar i kaszel trochę. A nie jest aż tak źle, więc... No. Yy, no, North Stable chyba... Nie, nie. Gdzie był North... Na, na samym dole, dobra. Yy, no, wiedziałem, że nie będzie. North Stable? Czekajcie, North Stable to był... To była ta główna, co nie? Chyba tak. Nie pamiętam trochę, bo dawno nie grałem, no. Cztery miesiące. A tak na serio, no to... No, tak na serio. Na, na Switchu grałem trochę, ale to nadal no to chwilka była. Dobra, więc jakie mam nowe te umiejętności? No mam podwójny skok, ja też miałem chyba. Mam ten w dół, ten, ten, to mi się może przydać, no. A myślę, to może rzeczywiście się przyda. Bardzo fajnie. No, zamierzam... Serię, na pewno ją dokończę, na pewno seria będzie ko- zrobiona. Ten ostatni boss będzie trochę trwać. Ale tam się uda kiedyś. Kiedyś się uda, spokojnie. Spokojnie widzowie, kiedyś zrobimy wszystko. Nie widzę tego zejścia. Ja mam na Spirit's Landing tutaj przejść. Jak ja mam tak se... Ja... Czekajcie. Gdzie tu są kontrol... O kurde, ślepy jestem. Controls...
M, po prostu M kliknę tak na szybko. Dobra, musimy iść tutaj. Można znaleźć jakieś, jakiekolwiek przejście, które mnie poprowadzi. Yy, no, tam w lewo. Jeśli chodzi o filmy z ryb, to ten film, ten... Ten jeden z większych filmów. Nie, nie będzie. A właśnie, drugi, drugi, o drugim filmie mogę wszystko powiedzieć tak właściwie. O nie, o nie, zapomniałem o was. O drugim filmie mogę powiedzieć wszystko, ta muzyka jest głośna. Myślę, że nie będzie głośniejsza ode mnie. Ale no, o tym filmie moim nowym mogę powiedzieć, no wszystko, nie ma za bardzo co ukrywać. Gdybyście spojrzeli na wszystkie moje filmy, to pod jednym z takich dość ważnych filmów, jeśli chodzi o mój kanał, jest, je-, jest napisane, wiem, tak jakby, tak jakby, wiem, wiem, jest tam wszystko, wszystko napisane. O, za pierwszym razem, nice. I znaczy jest wszystko napisane, no i jest ogólnie informacja główna, yy, taka, no taka ważna informacja na temat tego filmu, więc jeśli nie oglądaliście filmu Czy jak jedenaście to dziewczyna? Poważna analiza. Yy, no to obejrzyjcie i zobaczcie w komentarzach. Albo po prostu wam powiem od razu, więc ogólnie to jest taki dość żartobliwy, fajny filmik. Fajny filmik. Jan, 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 Janek nie, nie był jakiś świetnie zadowolony z tym filmem, ale co tam, nieźle. No, ale ten film był ca-, jednym z moich fajnych filmów takich. Tylko że wtedy nie byłem jeszcze taki tak dobry z mon-, w montowaniu filmów, więc teraz ten film był mi lepiej wyszedł, dlatego e, teraz, teraz już oficjalniej zapow-, nie, nie w komentarzu na YouTubie. Teraz mm, trochę oficjalniej zapowiadam drugą część. Czy Janke jedenaście to dziewczyna? Jeśli, jeśli zauważyliście, jeśli oglądacie Janka, to zauważyliście na pewno, że zmieniła mu się nazwa na mister Swings. Mm, czy ta nazwa mi się podoba? Nie, chciałbym zniszczyć tę nazwę, nienawidzę tej nazwy, ale, ale będę musiał z nim żyć. Yy, niestety całe moje życie. No chyba, że, chyba, że zmienię tę nazwę. A gdzie my jesteśmy? Tu się nie dostaniemy. Ja tu byłem już? Nie, nie było. Ja, kurde, jak miałem tu być? Yy, tam się nie dostaniemy, tam będziemy po-, później mogli się dostać. O, kocham to. Pamiętam to. Na, na Switcha. Bo grałem na Switchu. A, tutaj nie mam teraz. Tutaj nie mam skakać, tutaj mam poczekać. I teraz skoczyć, dobra. Fajne. Nie, was nienawidzę. Jesteście moim absolutnym, kurde, koszmarem.
Staram się jakoś dużo przeciwników nie zabijać, bo tak naprawdę jakoś ważne te coiny nie są. Znaczy, no, dla życia są ważne. Życie. Życie to tak naprawdę i atak, i życie i atak. To są dwie rzeczy, które potrzebuję. Nakupywać ile się da. A, nie. Muszę nakupywać ile się da. No. A, jasne. <laughs> Nagrywam to o dwudziestej drugiej i... A. <coughs> No. Tamto wejście było chyba tylko jak się pokonuje, pokona przeciwników. Ja tego robić teraz nie będę, mogę przejść, mogę trochę później. Ale teraz naprawdę nie zamierzam pokonywać przeciwników. Tylko dla jakiegoś wejścia. Na pewno tam nie ma nic ważnego. Kurde, garnuszki zapomniałem zniszczyć. No, a to jest jedno z, jedno z lepszych gier, jakie istnieją. Znaczy, jakie istnieją. Jedna z moich ulubionych gier, bo to moja opinia oczywiście. Zapewne większość osób nie uważa tak, ale ja kocham Metroidvania. Wszystko co jest kurde... Wszystko co jest kurde Metroidvanią, to ja kocham naprawdę. Znaczy to zależy w sumie też od grafiki, bo na przykład pikselowaną, znaczy to zależy, zale zależy od gry. Uuu, czy to jest przejście do Invernessu? Tak, to jest przejście do Invernessu na pewno. No tak, to tam z tamtej strony jest. Yy, to zależy też od grafiki, jak dobry jest według mnie. Jak dobra jest Metroidvania, bo, bo grafika to jest najważniejsza część według mnie. Bo gameplay, no to gameplay jest zazwyczaj taki sam, jeśli chodzi o to. Bossowie, no, są inne, na przykład Islets. Znaczy, jak, jaki Islets, kurde? Shippo, czy ja tam się dostanę? Nie, nie dostanę się tam. Na przykład Shippo. Shippo to jest jeden z takich interesujących, którzy ja, ja nie wiem nawet, coś tam było o grobie. Coś było, że jed, jeden gro-, że, nie pamiętam. Nie pamiętam. Nie, nie, nie za bardzo to przetłumaczyłem. Ale no. Yy, to zależy dla mnie od, od grafiki bar-, bardzo, bardzo. Dobra, nie obchodzisz mnie naprawdę. Panie Robaku? Że Robaku, panie... Yy, panie... No Robaku, niech będzie. Tutaj coś na pewno jestem. Yy, jakieś kolory. Dobra, muszę pozgadywać.
Trzeba w kolejności, ja tej kolejności nie znam, ale mogę... Mogę pozgadywać, dobra, czyli tu, tu... Dobra, czyli już wiem. Teraz zależy od szczęścia i jak to mi się uda. Zróbmy to, bo to jest dalej. <laughs> Mogłem to bliżej zrobić jednak. Nice. Mam nadzieję, że jakaś fajna... To jest dobrze. <coughs> Dobra. Wiedziałem, że to coś będzie. Co na spokojnie tu chodźmy i... Właściwie to... O, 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 nie, nie, nie. Nic mi nie zrobicie. O! <laughs> A ty mi zrobiłeś. Wielki kurde robale nic mi nie zrobią, ale malutki ziemniaczek mi wszystko zrobił. Wszystko. Teraz... Nie, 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 nie. Dobra. Ciebie zabiję. Muszę wykorzystać, tak. A, dobra. Teraz nie wykorzystuję i idę tam na dół. Fajne. Jeśli chodzi o filmy, no to jak mówiłem, to... O, no, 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 no. Jeśli chodzi o moje filmy na kanale, to zależy w pełni od tego, jak odbierzecie filmy. Jeśli będzie chociaż jeden kurde komentarz, no fajny film, nagraj więcej. Oczywiście, że nagrywam więcej. Jeśli oczywiście ten komentarz nie będzie od osoby, którą znam, jakiegoś mojego znajomego, czy przyjaciela, czy kolegi, czy kogokolwiek, no to, no to wtedy trochę tak jakby there's no point. I mean, no to wtedy trochę byłoby bez sensu, no bo tak, oni to, oni to będą napisać, bo to moi znajomi, no to dość oczywiste. Ale jak jakaś osoba, której nie znam, to napisze, no to oczywiście, nagrywam od razu. Lajki, no niech będzie tych pięć lajków. Myślę, że na, spo-, na spokojnie ludzie, którzy znam, mi tyle uzbierają, ale nie wszyscy to obejrzą oczywiście. Nie każdy jest, kurde, nie każdy dokładnie patrzy cały czas na moje filmy, czy coś nowego nie wyszło. Pewnie ktoś dostanie powiadomienie na pewno. Jeszcze dzisiaj wyjdzie, nawet jak nagrywam to dzisiaj, yy, to wyjdzie to dzisiaj, nie wiem do końca ile to się będzie tutaj uploadować na ten kanał, ale idę dzisiaj kłaść trochę później, więc kom-, komputer może mi zostać włączony i tyle. No, szkoła się zaczęła, więc trochę gorzej teraz będzie z wszystkim. No z wszystkim, <laughs> absolutnie z wszystkim. Ta, ta muzyka jest bardzo głośna. Czekajcie, przyciszę tak dla... Ostatni, no, pierwszy odcinek to była tragedia, można powiedzieć, przez to, że nie sprawdziłem głosu. Ja muszę, na, znaczy dźwięku, głośności. Ja muszę sprawdzać za każdym razem przed opublikowaniem filmiku. Czy wszystko jest ok? Nagrać jakiś kawałek testowy?
Pokonał jaką bes-, jakąś bestię. Tutaj będzie jakiś boss. Nie wiem czy... Bo my już jednego bossa mamy w tym odcinku. Odcinek będzie trwać dwadzieścia... Niech będzie dwadzieścia pięć minut. Będziemy mieli trochę czasu przynajmniej. Teraz tu znając życie mam się udać tam bez tracenia mojego skoku. Ech, jestem prawie pewien, że tak muszę zrobić. No. Dobra, i teraz mogę tu wskoczyć. Mhm. Mówił, że te bestie, co on pokonywał, to on ją zakopał, buried. Coś, coś tam było z tym, więc zastanawiam się gdzie. Yy, ryby. Filmiki z ryb. Czy, czy będą filmiki z ryb? Nie wiem. Szczerze mówiąc, ja bym chciał na mój własny kanał nagrywać filmiki z ryb. Stawower oczywiście mi... Ała, o nie. Zrobiłem, zrobili to tak, że kurde tracę tyle życia. Stawower ogólnie... Dlaczego on na, na jego kanał ma? Po pierwsze, on mnie zaprosił na te ryby, więc niech będzie, niech już mu będzie. A po drugie, no to jednak, kurde... Jej, on chciał nagrywać te filmy. On zaczął... Ja nawet twarzy nie pokazałem, jak my to zaczęliśmy nagrywać. Znaczy, zaczęliśmy... No nie miałem przed tym twarzy pokazanej. I tak nagle, kurde, stwa... O Jezus Maria, przestraszyłeś mnie. O nie, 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 nie. No, no. Tak trochę dziwnie byłoby wyjść z filmem, kurde, z twarzą. Tak nagle. Dobra, teraz musimy, muszę tu uważać trochę. Bo jak ja umrę, jak ja umrę, to będzie źle. Będzie bardzo źle. Naprawdę nie chcę umrzeć. Chciałbym trochę częściej teraz nagrywać, ale... O! <laughs> Nie spodziewałem się, że to mi da coś. <coughs> To jest ta bestia, co on się ba... Czy to jest ten taki jakby kot, ten taki fajny... Czemu to są jakieś brązowe kawałki? Nie wiem, co to są za kawałki, ale... O, save. Ciekawe, czy ona tu jest, gdzieś jest. O, ty, ja, to jest, ty jesteś moim ulubionym bossem. O, widzowie. E, jeśli mam, jeśli mam widzów. E, to jest... To jest normalnie mój ulubiony boss. Kocham tego bossa, wygląd zwłaszcza. Znaczy, no, at ataki są spoko, ale jego wygląd, ja absolutnie uwielbiam tego, tego bossa, jeśli chodzi o wygląd. Kotek, kurde. W sumie wszystko to jest kotkiem. Właściwie to jest myszka. Ja jestem myszką, a wyglądam jak kurde kotek czy coś. No. Tutaj wszystko to są jakieś myszki czy kotki.
No, jesteś taki łatwy bossik, potem jak będzie szybszy, to będzie trochę... O nie, a zapomniałem, że ty to robisz. Ej, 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 a nie, nie, nie. Przydałby mi się trochę więcej zdrowia. To jest, nie, nienawidzę tego ataku, akurat. Znaczy, ataki też są, też ma dobre ten boss ogólnie, znaczy dobre, fajne. Większość z nich jest przyjemnych, przyjemnych, nie są, nie jest trudnych, to mam na myśli bardziej. Ten jest na przykład mega łatwy. Wystarczy, że się ruszę w dobrym czasie. Co teraz robisz? Aktywujesz? O, ten, ten jest zwłaszcza łatwy. W ogóle ten, ten jest akurat skra- ukradnie, ukradnięty. Ten jest skradziony z <laughs> Hollow Knighta. Z, z Xero. Xero. Zero. Nie wiem, jak czytać jego nazwę, ale... Wydaje mi się, że jest... Znaczy nie skradziony, bo ja ko kocham jednak tę grę i lubię twór twórcę, twórcę. Więc nie będę tak mówić. Jest zainspirowane. Jest inspiracja. Inspired. O, o Jezus Maria, o mój Boże, dobra. Przegrywam, przegrywam. Trochę za dużo życia straciłem. Czekaj. Yy, dobra, mam. Eee, nie, to nie to. Kurde, zgubiłem taką jedną rzecz, ale dobra, mam. O, mam. No to jak mówiłem, yy, no ten boss to jest... Ten boss jest fajny. Ja za dużo życia straciłem na samym początku. A ten atak, jak te dwa miecze są, to kurde. Tylko mam AirPodsy yy, i kupiłem sobie używane na Allegro za sto czterdzieści złotych. Na początku było super, a teraz kurde... Bateria. Bateria to jest tutaj w takich używanych. Nigdy nie kupujcie, chyba że naprawdę znajdziecie tanie jak ja, sto czterdzieści, to jest druga generacja. N- nie polecam używanych AirPodsów, chyba że będziecie wymieniać, kurde, co pół roku. A jakoś drogo nie jest. Stówka, stówkę wydać, czy dwie stówki na rok, to nie jest jakoś źle. Ale no musicie być przygotowani, że ta bateria, chyba że znajdziecie, kurde, coś, co naprawdę jakieś nowe, bo te, co ja mam, no to zapewne są jedne z tych pierwszych z drugiej generacji, bo druga generacja jest nadal dość stara. No to jeśli kupujecie, to kupcie takie, co są nowsze albo droższe, żeby wam zostały. A nowych AirPodsów drugiej generacji nie kupujcie. Nie. osiemset złotych za słuchawki, które mają pięć lat. No, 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 no. <laughs> Jak to ma sens? Tak jakbyście kupowali iPhone'a. I- iPhone, co ma pięć lat, kosztuje tyle. A oni tu za słuchawki tyle chcą. iPhone, który... No tak, tak, dobra. Mam rację. No teraz mi tro... O, jest, po co ja skoczyłem. Teraz mi trochę, le... trochę, zdecydowanie lepiej mi idzie teraz. O nie! W tę stronę nie wiedziałem serio, że w tę stronę, ale dobra.
Spoko mi idzie. No, myślę, że ta seria, chcę ją dokończyć, bo to, to jest je, jedyna seria. Jestem, jestem pewien. Nawet nie będę mówić, jestem prawie pewien. To jest jedyna seria z tej gry na polskim YouTubie. Polski YouTube jest w ogóle dość beznadziejny, wolę angielski. Angiel, znaczy angiel, ang, anglojęzyczny. Anglojęzyczny YouTube nie ma za bardzo takiej wy, takich wyznaczonych jakby... Wyznaczonych, kurde, najlepszych twórców. Znaczy, no są tam. Jest Markiplier, PewDiePie, yy, DanTDM. No dobra, może nie będę mówić DanTDM, ale DanTDM, ale no to zależy od, kurde, o połączoności Stable Internet. Na tym skończymy odcinek. Trochę, trochę mniej niż dwadzieścia pięć minut, ale... Ale już niech będzie. Nie używam w ogóle do mikrofonu żadnych filtrów na szum, co jest trochę dziwne. Ale myślę, że jest okej. Tam sprawdzałem chwilę, nie jest jakoś źle. Więc no. Teraz będziemy mogli ten dungeon do końca przejść. Nieźle. Chyba. Proszę, niech tu będzie ten kog, proszę. Nie ma. Dobra, yy, ja znajdę szybko save'a. Tam jest wcześniej. Zapiszę i... No i kończymy odcinek. Wrzucam go na szybko. Nie będę nagrywać też za długiego, bo się <laughs> będzie dłużej wrzucał. A mój internet boli. Yy... Pamiętacie też odcinek Pet Simulator X Autumn Update yy, Be Like. No, no to właśnie zrobię coś podobnego. Nie wiem, czy też z Pet Simulatorem X, ale no coś tak podobnie zmontowanego. Mi się podoba ten styl montażu. No. Dobra, no to mi się wydaje, że to byłoby tyle, jeśli chodzi o to, na ten odcinek. I dzisiaj, może jutro dowiecie się coś nowego, co jakiś nowy filmik. Nie mam też tyle czasu, no bo jak mówiłem, ósma klasa to jest zazwyczaj osiem lekcji. Teraz jest weekend, ale potem już nie. Więc no, dobra. To do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!